Siemaneczko, ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku z serii Tips and Tricks. Dzisiaj zaprezentuję wam, jak zrobić ukrytą skrzynkę przy pomocy kilku pistonów, no i z takiego wózka z tym, z, z skrzynką. Dobra, więc wyjdę na dwór, żeby to pokazać wam. Więc tak, na początek stawiamy tory, na które stawiamy skrzyneczkę. Potem rozwalamy i mamy wózek w ziemi. Teraz tak, stawiamy wys- wysokie na dwa, takie z dowolnych bloków. Następnie, jeżeli chcemy, żeby coś było przyklejone do pistona, to lepki piston i zwykły piston musi być do góry. Więc teraz musimy wcisnąć tego pistona na dole pistonem tym do góry, więc tu płytkę naciskową. Wepchnął nam piston w skrzynkę. No i teraz możemy tak, tu zamknąć, tu i płytkę naciskową, więc podnosi się piston, otwieramy skrzynkę, ja tu coś włożę i się zamyka. Według mnie może to wam się przydać, jeżeli chcecie ukryć na jakimś serwerze yy, diaksy, żelazo czy tego typu rzeczy naprawdę w ukrytym miejscu. Przykładowo, jakbym wziął crafting table i deski i tą płytkę naciskową, to wyglądałoby to mniej więcej tak, na przykład w jakimś domku. Nie tu, tu i o. I na przykład ktoś jest w waszym domku, nie, i tak dalej, i tak dalej. Ja jeszcze po płytce zapomniałem. I tak dalej, i tak dalej, a wy sobie tak podchodzicie i szybko chowacie swoje itemki. Możecie ewentualnie dla bezpieczeństwa rozwalić półpłytkę i nikt tego wam nie znajdzie. No. Więc, więc, więc to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten trik. Według mnie jest bardzo przydatny, więc zostawcie kciuka w górę, skomentujcie lub subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z Tips and Tricks bądź Survival. Cześć!